A więc witam i cześć czołem widzowie.
Pójdę Bóg.
W dzisiejszym odcinku Cleanema zamieniłem na Chickena i będziemy oglądać Wyspę Totalnej Porażki z Chickenem.
Flara.
Pamiętajcie, zasubskrybujcie, polajkujcie i zostawcie komentarz, aby dalsze odcinki powstawały.
Nie wiem, flara się przyda.
Mam coś dla ciebie. Patrz. A
O, jaki piękny. Chce mi dać buziaczka.
ja go głaszczę.
Głasz.
A patrz, jak się zgubisz,
<laughs> Tak, widziałem to.
będę tak cię poganiał. Szybciej. Arbeit, mach frei.
Sznela. Tak, jestem nienormalny, no. Moja żona się mnie pyta, czy jestem normalny. Powiedziałem, że nie jestem jebnięty. Dobra, wezmę jeszcze...
Mo, mo, moja to już wie od dawna.
Mi tu pokazuje jakiegoś żołądka dziwnego.
No, to znaczy, że gło- głodny jesteś.
Kurwa, przed chwilą zjadłem.
No, tutaj trzeba jeść co chwilę.
Czy to tak? Aha. To chodź, idziemy znaleźć jakiegoś grzyba, kurwa. Coś bym ojebał.
<laughs> Bądź jak Klinem, testuj wszystko, co leci.
Weź tam zrzuć, kurwa, coś. No, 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 no. Na, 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 na i chuj, spadamy na ziemię.
O. Zjebałem na...
Weź, bo się ciemno robi, no. Boję się. Dziwne dźwięki są.
Nie wiem, ja mam muzykę wyłączoną.
Ja, bo ja, fajna jest muzyka.
Ale nie wiem, czy nie ma copyrightów na tę muzykę, więc... Mam swoją muzykę puszczoną. Jest!
<laughs>
Zwierzaczek!
Siemano!
Misio!
Bo ja na przykład zjadłem dość dużo i mi się zrobiła taka jakby dru drugi pasek mi się.
A, to jest, to jest dodatkowa stamina. Patrz, upiekłem Bing Bonga.
Aha.
To jest dodatkowa stamina, czyli jak się wspinasz i tobie ta główna stamina, co się regeneruje, schodzi, a jednak potrzebujesz tej dodatkowej, no to wtedy masz, wiesz.
No widzę. Dobra, idziemy.
Dobra, let's go to the disco.
Ja mam plecak. Czy, czy ja go mam brać, czy mam go zostawić, kurwa?
No bierz, bierz, będziemy ci wrzucać rzeczy, będziesz naszym tragarzem.
Kurwa, ja już tutaj mi stamina z tego powodu schodzi.
Mam jednego kokosa jeszcze.
Kokosów jest od ciula. Na tym, na tym początku jest dużo rzeczy do jedzenia, w sumie na drugiej mapie też. Tam dopiero jak zaczynasz wchodzić wyżej, to ci tego jedzenia może trochę brakować, ale nigdy nie miałem tak jak z Cleanem grałem, żeby nam zabrakło.
On żre wszystko.
No on wszystko wpierdala, to jest odkurzacz. To mu nie, pod...
Ja też wszystko.
to mu nie podstawisz do ryja, to on ci chapnie, kurwa. Więc pamiętaj, że jak idziesz się odlać, to przy Cleanemie nie wolno wyciągać parówy.
Mhm.
A tam od razu nie wolno.
No nie, bo on połyka w całości, kuźwa.
No i dobrze, przynajmniej chłopak jest normalny.
Tak. Jest do, dobrą mordą z ryja. Zostaw te krzaki.
<laughs>
Ej. Nie.
Byś zaprosił tam chickena w te krzaki. Ja już wiedziałem to. Tu mamy skrzynkę.
Tam?
Tam. Tam by trzeba było wejść, zobaczyć, co w niej jest.
O, tu też jest.
To otwórz.
Coca-Cola!
Od tego grapefruita.
O kurwa, teraz mam zmę- zmęczenie.
<laughs>
Gay, gay fruit?
Ten, co już wypił Energola, co za chłop.
No już wyjebałem energola, kurwa, i mi zajebało połowę staminy.
Energol jest fajny, jak potrzebujesz wchodzić gdzieś i, i masz mało staminy.
Czemu kurwa? Właśnie, czemu wy wszystko od razu chlejecie?
Grzyby.
To ja wych... Co to tak, gdzie? Pokaż go.
Na zdrowie.
O, grzyby.
<laughs>
Dawaj, zobaczymy, co to będzie.
Szanuj.
O! W porządku. Dobra, jeszcze, jeszcze z- jestem mniej głodny niż byłem. O kurwa, o kurwa, teraz mnie coś jebie tutaj, no. Czaszka.
Masz zatrucie.
Wisek, pomóż, zaraz kurwa umrę, co to jest?
No bo masz zatrucie, nic ci na to nie poradzę, nie mam czym ci...
Co ja umrę teraz?
Nie, chyba ci nie wejdzie całe zatrucie.
Nie.
Tylko będziesz, będziesz musiał poczekać na ten.
Nie, to mi tu. Ekun.
Flara jest totalnie bezużyteczną tutaj w tej grze. Znaczy możesz sobie, możesz sobie nią rzucić.
Tak? No i dobra, gdzie idziemy?
No ja nie jestem dobrym przewodnikiem, ale trzeba gdzieś się wspinać, więc nie wiem, może pójdźmy tu.
O, jakąś li... A tutaj jest lina. Mówię, że nie ma lina, jest.
No są liny.
A mówię, że nie ma.
No bo nie masz rozłożonych lin, sam musisz wejść i dopiero ją rozłożyć. A uważajcie, uważajcie, ja nie mam miejsca już.
To masz. Zwierzak, to masz linę, bo ja nie ma miejsca już.
Ja też mam linę, jak już nie potrzebuję więcej.
No kurwa.
Nie mam więcej miejsca.
Jakoś trzeba tu wejść, potem chyba tu, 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 jakoś tak musimy przejść.
O, mija mi zatrucie.
No, no będzie ci schodziło.
A co to za jezo i rozbierz? Kuje?
Kujo zwierz.
Jeżoje.
Kuje, kuje. Gdzieś zwierzu się zgubił.
Co za gówno, no.
Wiedź...
Jebane, kurwa.
Wiedziałem, że się wpierdolisz, aż musiałem się obrócić.
Ja pierd... Mam ten plecak, dlatego, kurwa. Zwierzak, gdzie jest zwierzak?
Nie wiem, idzie, idzie.
Idę, idę.
Pa, idzie.
Cicho, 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 cicho.
On wygląda jak taki kujon.
Odpadę.
Ej, czekaj, myśli, myśli. A, dał radę.
Dobra. Tylko ja głupi poszedłem za tobą, no. Kretyn.
No ja, ja się zmieściłem. A, i jeszcze jak ten. Jak chcecie szybciej wskoczyć, to shifta wciskacie. To, to, kto jest głodny, to tutaj macie tego granola bar. No i dobra. E, nie wiem, gdzie dalej. Tu chyba w prawo trzeba iść.
Tak mi się wydaje, nie wiem. O, kolejna skrzynka.
Dłużej w to grasz.
Tak, tylko że tu masz y, co ileś tam godzin y, proceduralnie mapę generowaną od nowa.
No, okej, okej. Okej.
Więc nigdy tej mapy nie jesteś w stanie rozeznać. Jeszcze tylko jakby z tym mikrofonem po, polecieli lepiej, to będzie, będzie dobrze. Jednak ten mikrofon fajnie w tej grze, ale jak ktoś ma jakieś odgłosy w środku, to przesrane. Musimy tak zrobić, żeby wejść na górę, no.
O nie, nie. Wszystkie asasyny przeszedłem od deski do deski, to ja wiem, jak tutaj się parkuruje.
Tak?
Hehe.
Mm.
Co takiego?
No i co teraz?
Parkoera.
No, pajek tam wszedł. Nie lubię wchodzić na bok.
To daleko. A może. Nie wiem. Tam, tam coś jest? Tam przejście jest jakieś?
Kurwa, znowu zaczyna chyba padać deszczem. Ja pierdolę. Czekajcie, sobie balkon przymknę.
U mnie też cały dzień dzisiaj padało. Także co, szykujemy się znowu na te.
A wejdzie, trzeba wejść tam w góry, tak? Chyba. Nie, nie trzeba.
Wiesz co, tam tu jest, tu jest ten, tu jest yy, skrzynka, znaczy walizka.
Ksinka. Ksinka.
Pinka?
Dobra jest.
Na Wiczka poczekajmy.
Dobra.
Już jestem, biegnę, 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 biegnę. Jak ominęliście tego z...
No po tym.
O kurwa!
Jakiś dziwny dźwięk.
Jakie... Ty, pierwszy raz to zobaczyłem. Ale to jest zajebiste.
Co tam masz?
Grzyb?
O.
Jakiegoś grzyba dotknąłem i się zrobił większy.
I się...
Już wiem, jakie, jakie, jakie będzie...
Masz miejsce w plecaku?
Y, tak. Tylko mnie zrzuciłeś, czekaj chwilkę.
Ale dobre.
Na razie nie ma.
Możesz to rzucić na ziemię? Dobra, to może więcej miejsca będzie.
Gdzie wy jesteście?
Wtedy dropa i ty wtedy naciskasz open i tam masz sloty i do tego slota wtedy... Tylko musisz na początku wybrać sobie, co chcesz, musisz to mieć w łapkach, nie?
Znaczy, jak chcesz, żeby ci zwierzu wsadził, e, to,
Ten. A.
<laughs> E, Zwierzę, chcesz, żeby ci zwierzę
to...
Musisz go
wsadził?
Nie, dobra, wiecie co, chłopaki, wy się bawcie, ja was zostawię samych.
zrzucić, tak? O, i, te, i teraz naciskasz open i wybie... O, i, ma, i jest wsadzony.
Zapomniałeś naślinić.
Już mi wsadził.
Ja, jak nigdy
Okay.
Na sucho jest lepiej.
To ja, ja was zostawię tam samych, bawcie się dobrze.
No chodź tutaj.
ja nigdy nie zapominam naślinić.
A gdzie my w ogóle... Ej, Wicek, bo my idziemy za tobą jak debile, kurwa.
Zresztą.
Masz jakiś plan?
No a po co? Nie mam planu, ja nigdy nie mam planu.
Noż kurwa.
No to dobrze, to idziemy za Wiczkiem.
Idziemy za Wickiem.
No nie, no kurwa.
Brak planu to dobry plan.
To nie?
He.
Czekaj, idę się rozglądnąć. O. Jakbyśmy jakoś tu weszli, tu, tu, tu i co dalej, kurwa?
Tu możemy, tu możemy jakoś.
Tam, tu, tam, tam.
Zwierzak, ty jakoś miałeś lepszy plan, no.
Da radę tędy wejść? Tutaj damy radę, co?
Nie wiem.
Tam jest taka półeczka.
Tylko wiesz, pamiętaj, z plecakiem, kurwa, mam...
A ciekawe, czy bym do, doskoczył tutaj.
I chuj!
Kurde.
Kurwa, tak blisko był już, no. A ja mu z tą rękę już próbuję podać, no.
Czekaj. O.
Jak się cieszy.
Głodny jesteś, zwierzu?
No tak trochę.
Czekaj, to ci grzyby rzucę.
Tylko szybko musisz się zjeść i szybko wchodzić, bo potem masz zatrucie.
Chicken, łap.
A, spadłem! I strąciliśmy grzybem. Dobra, masz zwierzak.
<laughs> Mój grzyb cię strącił. Czekaj, wrzucam wam jeszcze jednego. Złapaliście?
Nie, ja nic nie złapałem, chyba ma zwierzak. Dobra, e, przygotuj się, bo będę czekaj, ja sobie to się jeszcze opierdolę tutaj na szybko.
Dawaj. A kto miał linę?
Ja mam.
Aha. Chicken, wejdź. Kurwa. Ole fart. Weź od zwierzaka linę i wejdź mi tu z liną, to mu linę rozłożymy.
Co?
Nie wiem, czy się dźwigniemy na tą palmę na samą górę.
Ej, to weź tam, wejdź, kurwa, Wiceka, ja ci dam linę i nam spuścisz linę, co? No właśnie, i ty byśmy tak od, odpoczywać i byliśmy nam potem spuścił linę. No i patrz, kurwa, i poszedł w las i chuj, nie z-.
Ale spadnę. Kurwa.
No to jak nie ty, to nikt.
Żreć mi się chce, to jest najgorsze, że mi brakuje jedzenia.
Chyba w plecaku jeszcze mam upieczonego kokosa.
Okej, zobaczę. Ale plecy mi daje, a nie przód. A. Nie, masz połówkę kokosa. No dobra, zawsze coś.
No.
Więcej staminy trochę.
Zeżarłeś?
Ta.
Patrz, da radę. Zrobisz to.
Ta.
Wicek, Wicek, Wicek. Dawaj, Wicek, dawaj, kurwa, Wicek, dawaj to, kurwa, dawaj, dawaj. Ach, kurwa, w las, no. Rzucaj tą linę.
O kurwa, z fartem.
Dawaj tego knota, jeszcze kawałek.
No już więcej nie, nie, nie spuszczę.
Czekaj, dobra, dobra, jak...
Sięgniesz tam?
No... A możesz dać troszeczkę bardziej w twoje prawo?
Tu?
Jeszcze troszkę, no, no, o, stój, stój, pięknie.
O, no ta.
I o, i ch-
Eee.
Dałem.
Co za luj, patrz jak się spierdolił na pysk.
Dupy dałeś.
<laughs> Dupę dałeś, dokładnie, dobrze to powiedział zwierz.
I ter... No bo kurwa chciałem wy... chciałem dać, to kurwa jeszcze w prawo, jeszcze w prawo i chuj wielki bombki
A tam są...
Ale dobrze, dobrze ci szło, w pewnym momencie mówię,
strzelił.
Tam na dole są czerwone jabłuszka.
kurwa.
No najgorsze, że nie mam życia, ani, ani nie mamy chyba tego.
Biegnę.
O. Kto chce przetestować Pandora Lunchbox?
Ja chcę.
Dobra, chuj. Są trzy, trzy, trzy użycia są, to każdy testuje. O kurwa. No ja dostałem chujowo. Teraz twoja kolej.
Ja dostałem jeszcze chujowszy. Obrażenia, zatrucie, zamrożenie.
Ja to samo. <laughs>
Zwierzak masz.
Chicken, dawaj tu.
Masz.
Umbrale. Co ty mi dałeś?
Testuj.
Testuj, zobaczymy, co będziesz miał. O chuju zły, tam jest następna.
O.
Open.
Ciekawe, jak to się upiecze, czy to będzie ten... No dobra. To teraz spójrzcie na drugą mapę.
Ej, ja tu jeszcze, ja tu jeszcze jakiś zwój mam.
Jaki swój? O, nie wiem, co to jest. Pierwszy raz widzę. Nie radzę chicken tego jeść.
Birdiary.
To zjebałeś się na ryj?
Tak, zjebałem się na ryj, bo nie wiedziałem, co mam nacisnąć.
Okej. Gdzie jesteś?
Za tobą.
To jest Yellow Berry Nana. <laughs> Czyli to jest żółta jebanana. Dzień dobry.
Właśnie, chicken, stój. Ty biegasz z tym. Masz coś w plecaku? E, nie masz nic.
Chyba nie.
To linę ci wsadziłem.
Ja też mam plecak.
O, no tak, bo tu drugi plecak się znajduje. No. O, tu jest jakieś zejście w dół. To jest w dół? Tak, tu jest zejście w dół. O, tu na tych drzewach kosy są.
O kurwa. No i pół H P w pizdu.
No, nawet więcej.
Każdy z nich co się wali, <laughs> kurwa. Chyba tędy musimy wchodzić. Tu, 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 tu i tam chyba. To próbowaliście.
O kurwa, no nie. To samo.
<laughs> Czemu wy wpierdalacie trzy razy tą samą rzecz, kurwa? O! Tu masz coś innego, coś nowego masz na tym drzewie.
Kurwa, jest zatrucie. Ale mniejsze. Gdzie to jest? Ale opierdolę następne, bo jest, warto opierdolić.
Ja pierdolę, czekaj, ty, bo gdzieś tu mój granola bar spierdolił. Ła! Te życie jeszcze zajebałem. Idziemy. Idziemy do góry, bo tu im dłużej będziemy spędzać na tym, tym, to tu mgła się podnosi z czasem i ta mgła nas będzie napierdalała. Nie chcę tego zielonego. Więc tu trzeba uważać.
Fasolki
Hmm.
kolorowe.
Tu, tu, tu. To jakoś tu trzeba iść.
Czekaj, bo tutaj to jest.
Uważaj na to. Kurwa.
O kurwa. No ale ja prawie już nie żyję.
Ja, że żadnej apteczki nie było? <laughs>
Kurwa.
<laughs> Nie pierdolę. Nie, no nie wytrybię.
<clears throat>
Dawaj, <laughs> come to papi. Ten co kokosy wpierdala. Jak tam dolazłeś, to normalnie wejdziesz. Nadal słyszę pszczółki gdzieś. <gasps> Tu są. Chicken.
Gdzie są pszczółki? O, widzę, no.
Walimy pszczółki?
Walimy pszczółki.
A.
To upierdoliły cię?
Tak. Jak gdzieś ten ho honeycomb spadł. No dobra, never mind w niego.
<gasps> Nie.
Jak tu wejść?
Dziękuję.
Co to ci dało?
Nakarmił mnie.
Coś ci dały te, te fasolki?
Tak.
Co ci dały?
<gasps> Apteczka. Widzę.
Nie apteczka.
<gasps> Apteczka. To jest... Albo nie wiem, co to jest. To jest... Coś to jest.
A co ci dały te fasolki?
Yy, dodatkową staminę.
Chicken. Kurwa, a jak ja zeżarłem, to mi dały zatrucie.
<laughs>
<laughs> Czyli chciałeś mnie otruć.
Nie, chciałem zobaczyć, co się stanie.
Serio? Nie sięgniesz tej liny?
Tam jest... Czekaj. Nie, nie sięgnę, bo to jest taki dołek, wiesz? Niestety.
Dołek jest. <laughs>
O, o, o.
Myślałem, że ten deszcz będzie sprawiał, że ta podłoga będzie śliska.
Nie.
A to nie, to tylko tak.
To jest po prostu tylko efektem wizualnym. W sumie na ten moment jeszcze. Może coś tam kiedyś zrobią.
Eee,
Nie, zwierzak.
O.
Kurde.
Dobra.
Dobra.
Kryzys zażegnany.
Pomóż.
A masz.
O kurwa. Dobrze, że miałem dodatkową staminę, bo bym kurwa spadł na pysk.
Bo zwierzu teraz kombinuję.
Truchawki się rozdeptuje.
A, to sobie rozdeptuj.
<laughs>
Hmm.
Znowu pszczółki są.
<gasps> Dawaj.
Pszczółka Maja sobie lata.
Chyba jak tu wejść? Tu mógłbym pitona zajebać, ale co dalej?
Nie bierzemy pszczółek?
No, mu musisz zabrać im i od razu to wyrzucić, żeby się rozbiło. Ja kombinuję, jak my mamy tam wyżej wejść.
No, dobrze.
Wszystko wystarczająco. <laughs>
<laughs> Kurwa, zajebał pszczółką i kurwa. O, jebane mnie.
Się skurwiły na ciebie.
Dlaczego mnie? Ratunku. Kurwa. Kurwa. Ja im nic nie zrobiłem. Cały czas...
Ciula, mnie teraz ciulają te pszczoły, no świetnie. Ja te, te teraz, teraz, mnie, teraz umrę.
Spoko mnie też tak wyciulały, że jest, jest tu jakiś banan różowy. Kto chce go przetestować?
Ja chcę.
Idę ci po banana różowego.
No chuj.
<laughs> Że jednak nie był dobry.
Nie.
<laughs> Zdaje mi się, że chyba jakbyśmy tu przeszli, to wejdziemy trochę wyżej jakieś półki.
O, mam.
Potem byśmy musieli tu wrócić, bo tam, tam da się przejść.
Ja bym potrzebował znowu apteczkę, bo mam zatrucie, kurwa, trzy czwarte, nie? Nie wiem, czy ja w ogóle...
Ale zatru... apteczka ci nie leczy z zatrucia. O kurwa. Ty, tutaj to jest hardo.
No i chuj, da...
No ja pierdolę.
Ty, a jak wam rzucę linę, sięgniecie?
Jakiś taki.
Ta, to jest to, jak rzucisz, to będziesz miał ten. Będziesz miał tak jakby taki podpórkę. To jest to? Ty, ale on te, teraz ciężko mi się wspina tutaj. O co tu chodzi? Najgorsze w tym, że nie mam tu żarcia żadnego. Ja już nie, nie, nie mam czym wam pomóc. Totalnie. Nic.
Mam jeszcze jedną połówkę tego kokosa.
O, tylko że ja jestem tu na górze aż już. A też, też musimy powoli iść cały czas ku górze. U nas ten. Ba, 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 ba.
Mgła zajebie.
Ta.
Oj, chuj. Zatrucie mam w chuj, nie mam jak się wspinać teraz. Nie wiem, jak ty zwierzak.
O.
Ja nie mam już zielonego pół tego, nie mam zielonego pola.
<laughs> No ty w ogóle, o, upadł, zwierzak, kurwa, upadł.
O.
Mam, muszę cię nieść.
Chyba, zgin Chyba zginąłem.
Nie, jeszcze żyjesz, ale cię niosę. Rzuciłem plecak dla ciebie specjalnie.
Gdzie wy jesteście?
O, żyjesz. Patrzcie, czekaj.
Żyję.
Czekaj, to ja muszę wziąć ten plecak, kurwa.
Ła! Kurwa. Czemu to takie śliskie wszystko tu jest?
Ja poczekam, aż mi ta trucizna zejdzie, żeby mi trochę H P odzyskało.
No.
No powiem wam, że jesteśmy w dupie.
Tam zjeby.
Oho, jest dziadus.
Oho, patrzcie.
Nie.
Dziadus. Poczekamy na zwierzaka.
Gracie w pay.
Ta.
A gdzie jest zwierzak?
<laughs>
Pina się.
Nie żyje.
A już e, zajebaliście się wszyscy?
Nie. Ale, ale spróbuj, czy nie możesz
Siemano!
A?
do nas dołączyć, bo zwierzu dołączył jak ten. Jak rozpoczynaliśmy grę. Znaczy, jak rozpoczęliśmy grę.
Przynajmniej taką mam wiedzę.
Aha, to, to jest ta mgła, która powoduje, że...
A co, już tutaj jest ta mgła?
Tak, już jest ta mgła i się, się robi coraz zimniej.
<laughs> O, dołączyłem.
O.
O, zwierzę, zwierzak.
W to samo miejsce upadłem.
Żyjesz? Czy ty, to samo miejsce, tylko że ja padam tutaj, nie? Ja padłem, już nie żyję.
A nie, to wy jesteście. Tylko czego?
A, to...
You are a ghost. A czego nie mogę latać jako duszek?
Ten, wy, wejdź, wejdź w ustawienia cleanem i wyłącz, wyłącz sobie ten, daj sobie push to talk.
O, zwierzak też widzę padł.
Tak. Obok ciebie.
Obok mnie. To jest cmentarzysko.
Najgorsze, że ja nie mam ani żarcia, ani niczego, nie wiem, gdzie mam iść. Kurwa, zawsze na tej, tej, na tej jebanej mapie kuźwa przegrywamy.
Dobra.
Jaki duszek jebany, patrz tutaj lata.
A dlaczego ja tym duszkiem nie mogę latać, jak chcę?
Możesz tylko wokół mnie.
Kurwa.
Padliśmy.
Hmm?
Wicek, padliśmy. Kurwa, wszyscy żeśmy umarnęli se.
A wyłączyłeś ten?
Wiem.
Tego?
Kuźwa, to się nie da nigdzie pójść.
Chodzicie na łatwym poziomie, czy z tą mgłą zjebaną?
Tą mgłą chyba.
Kurwa.
Tak, z tą mgłą, no bo tam jest coraz zimniej się robi potem.
O, już mnie mgła dopierdala.
Żebyśmy bez mgły zaczęli grać, spróbujemy przejść przynajmniej jeden ten. Jeden raz.
A widać tą mgłę. O, cyk.
Jeden raz w życiu.
Najgorzej, że jak już jest ta mgła, to już nic nie widzisz. Nie wiem, gdzie ja mam iść. Teraz już nic nie widzę totalnie.
O kurwa, Wicek, co to za, co to za te
O, już chuj, Frozen.
Co?
plemniki
Nie wiem.
O kurwa.
wokół ciebie?
Co to kurwa?
Ty, ale dobra. Idę, idę gdzieś spaść, bo nic nie widzę.
To jest ten duch w tej mgle, tak?
Ole, pizdło o ziemię.
Ale żeś da i zajebał, no.
No nie no, bo już jak, jak masz tą mgłę, to totalnie nic nie widzisz. Ej, ty! Jeśli podobało ci się to gówno, lajkuj, subskrybuj i zostaw komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku.